Hej, strzelcy wraz, nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Wnet z naszych strzel piorunne zagrzmią strzały, niech lotem kul kieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kulę bij głęboko, o ojcu grób, bagnetu po ostrzach. Na odgłos trąb twój sztucer bierz na oko, hej, baczność cel i w łeb lub serce wal. Hej, trąb, hej, trąb, strzelecka trąbką dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, hej, trąb, strzelecka trąbką dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal.
dziewiętnastego lutego w Lipie, przy pomniku upamiętniającym bitwę rozegraną w okolicy tej miejscowości, odbyły się uroczystości rocznicowe, w których oprócz gospodarzy, przedstawicieli gminy Głowaczów, w tym sekretarza gminy Krzysztofa Wolskiego oraz sołtysa wsi Lipa Aliny Sobieraj, wzięli udział również posłowie na Sejm R P Agnieszka Górska i Dariusz Bąk, wicestarosta powiatu kozienickiego Józef Grzegorz Małaśnicki, przedstawiciele Lasów Państwowych, Ochotniczych Straży Pożarnych, stowarzyszeń i placówek oświatowych z terenu gminy Głowaczów oraz mieszkańcy Lipy. Przy pomniku licznie zgromadziły się również poczty sztandarowe. Modlitwę poprowadził ksiądz Marcin Jarząbek z parafii pod wezwaniem świętego Wawrzyńca w Głowaczowie.
Ci ludzie tamtej epoki, tamtego pokolenia położyli na szali swoje życie, abyśmy my mieli dom i mieli co jeść. Musimy sobie uświadomić, że ojczyzna jest naszym wspólnym zadaniem, które powinno być wypełniane przez poświęcenie się dla dobra wszystkich. Święty Jan Paweł drugi, kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wędrował po naszej ojczyźnie, a wtedy był naprawdę bardzo długo, to przypomniał wszystkie przykazania, dekalog, na którym powinniśmy opierać nasze życie, nie tylko życie publiczne, to duchowe, ale również i życie polityczne. Przykazania zachęcają nas do dobra, które powinno się rodzić z serc bogatych w cnoty. To jest zadanie, z którego nikt nas nie zwolni. Teraz, kiedy patrzymy i na ten krzyż, i na te symboliczne kamienie, musimy ogarnąć modlitwą tych, którzy tu zginęli, ogarnąć naszą ojczyznę i prosić o Boże błogosławieństwo i wszelkie łaski, które są nam potrzebne i konieczne i fundamentalne. A łaską fundamentalną Zawsze jest ojczyzna.
piętnastego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku podczas powstania styczniowego rozegrała się w pobliżu Lipy w gminie Głowaczów bitwa stoczona przez oddział Dzieci Warszawskich Pawła Gąsowskiego z oddziałem wojsk rosyjskich dowodzonych przez podpułkownika Zankisowa. Niestety życie w bitwie straciło czterdziestu powstańców, a prawie dziewięćdziesięciu zostało rannych. Historię bitwy oraz pomnika przypomniał były nadleśniczy Nadleśnictwa Dobieszyn Jan Chryzostom Czachowski, potomek dowódcy powstania styczniowego Dionizego Czachowskiego.
Polegli w boju i dobici, zmasakrowani ranni powstańcy w liczbie ponad czterdziestu zostali pochowani w bratniej mogile na cmentarzu parafialnym w Głowaczowie. Pomnik nagrobny na mogile zorganizował za własne środki Antoni Lipiec. Cześć i chwała poległym powstańcom, aby nie zaginął ślad i pamięć stoczonej tu krwawej walce powstańców, gdy krzyż ulegnie starości, postanowiono pobudować obok niego pomnik z materiału trwalszego niż drewno. Z inicjatywy Antoniego Lipca w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zawiązał się komitet budowy pomnika w składzie Antoni Lipiec, Tomasz Kosmała i Edward Świątkowski. Budowę pomnika zakończono w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Na fundamencie podstawie ułożono obok siebie trzy duże głazy polne, a na ich wierzchu czwarty wielkości trzech poprzednich. Na nim zamocowano tablicę z napisem: Miejsce uświęcone walką oddziału powstańczego Dzieci Warszawskich, stoczonej pod dowództwem porucznika Pawła Gąsowskiego piętnastego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku z wojskami rosyjskimi. Społeczeństwo wsi Lipa i okolic, wrzesień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Na wierzchu pomnika zamocowano w pozycji stojącej dwie kosy umocowane na sztorc oraz pośrodku lancę ułańską.
O tym, że powinniśmy pamiętać o swojej historii, przypominali w swoich wystąpieniach przybyli goście.
Wydarzenia, które rozpoczęły się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, powstanie styczniowe tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty, to wydarzenia, które odcisnęły piętno na całej naszej ziemi radomskiej. Ja osobiście zestawiam je z wydarzeniami religijnymi, z zdarzeniami modlitewnymi, które miały swoje, miały swój początek chociażby w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w Gietrzwałdzie. Tam podczas objawień maryjnych nawoływała do modlitwy w intencji odzyskania niepodległości przez Polskę. Zaczęły się one w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku i trwały przez kilka lat. Ten szturm modlitewny i ten szturm waleczny, który, którego dzisiaj kolejną rocznicę przeżywamy, dały to, że dzisiaj możemy, możemy żyć w wolnej i niepodległej Polsce. Serdecznie dziękuję za pielęgnowanie tych postaw i ogromnie się cieszę przede wszystkim z obecności młodzieży która powinna widzieć te postawy nasze i te postawy, które są wyrażone w tych słowach Bóg, honor i ojczyzna, mocno pielęgnować.
Stoimy tutaj przed pomnikiem bardzo wymownym w swym wyrazie i w treści. Jest krzyż, są kamienie, kamień, który, który jest takim symbolem niezniszczalności. Są kosy postawione na sztorc, mówiące o tym, że ludność wiejska brała udział w powstaniu styczniowym, wbrew różnym tam y, opisom, które no, y, były nakierowane, aby ujmować tej y, właśnie ludności wiejskiej. Tutaj to wszystko jest. A jesteśmy tu w miejscu szczególnym, bo Lipa jest przykładem, jak się dba o pamięć tych, którzy przyczynili się do tego, zasłużyli się dla niepodległości ojczyzny. I dziękujemy za to. Ja jako poseł na Sejm dziękuję bardzo pani sołtys i mieszkańcom Lipy za to, że wy tak kultywujecie pamięć o bohaterach. My przybywamy tutaj przepojeni wdzięcznością dla bohaterów, którzy zapewnili nam wolność i niepodległość.
Na zakończenie zebrane delegacje złożyły kwiaty i zapaliły znicze przed pomnikiem. Organizatorami uroczystości byli Gmina Głowaczów, Sołectwo Lipa, Nadleśnictwo Dobieszyn oraz O S P w Lipie.